Dzisiaj ponownie na tapet weźmiemy sto trzynaście. Dlaczego? No bo robiłem ulepszenia polowe. Zapraszam do materiału. Cześć, witajcie. Witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, o sto trzynaście już robiłem wiele filmów, zresztą niedawno robiłem też materiał o sto trzynaście Beijing Opera, czyli no tej chińskiej operze, pekińskiej operze, przepraszam. Wiem, że to zainteresowanie tym materiałem było dość małe, więc jeżeli ktoś z Was przeoczył materiał o sto trzynaście B O, to dam link w opisie i w przypiętym komentarzu zapewne. Więc jak ktoś nie widział, zachęcam, żeby nadrobić. Sama sto trzynaście w porównaniu do tego, jak do gry wchodziła, zdecydowanie zyskała, natomiast dzisiaj no wiadomo, że są dużo lepsze dziesiątki. Fajna mobilność, dobry D P M, dobra penetracja na goldzie, to są cechy, które na pewno sto trzynaście wyróżniają. siedem stopni depresji to jest naprawdę dobry wynik, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jak czołg ten do gry wchodził, to miał bodajże cztery lub cztery i pół stopnia, to jest znacząca poprawa, chociaż wiadomo, chcielibyśmy więcej. Co mi tak naprawdę dzisiaj w sto trzynaście przeszkadza, co nawet nie mówię tutaj o pancerzu, nie mówię tutaj o garnkach. Chciałbym, żeby sto trzynaście miała lepszą stabilizację i szybciej skupiała działo. sto trzynaście jednak na randomach nie ma zbyt wiele, dlatego że po prostu są lepsze dziesiątki. Granie tym pojazdem nie męczy mnie jakoś zbyt, zbyt mocno, ale też nie jest czołg, nie jest to czołg, który bym chciał wyciągać od tak po prostu z własnej nieprzymuszonej woli do grania randomów na dziesiątych tierach. Jeśli chodzi o wyposażenie, pierwszy zestaw wszystko dodziała. Tutaj sobie testowałem nawet z różowymi modułami, stabilizator, dosyłacz zwykły, ale ze slotem na bonus oraz wentylacja. Drugi zestaw to zestaw bez wenty, tylko z H P kami na mniejszą mapę. Dużo amunicji premium, no bo jednak tutaj te hity mają fajną penę, warto z tego korzystać. Przypominam, mamy tutaj trzysta czterdzieści penetracji na hitach przy dwustu czterdziestu dziewięciu na podstawce, celność zero trzydzieści siedem, niestety nie najlepsza, też nie najgorsza, ale no daje się taka pryśność odczuć. No i czas celowania dwa przecinek osiem w połączeniu z tą stabilizacją to najbardziej moim zdaniem bije w oczy, kiedy, z tą, kiedy tą sto trzynastką gramy. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, no to sobie dałem tutaj ulepszenie do, żeby być krócej ogłuszonym od artylerii, ale tak naprawdę możemy sobie zamontować to ulepszenie do, do utrzymywania prędkości przy jeździe. Jeżeli komuś, komuś, kogoś denerwuje celność, to też jest to jakaś opcja, chociaż ja akurat nie chciałem wydłużać sobie czasu celowania, bo to mnie bardziej denerwuje niż celność na tym dziale.
Ja akurat, yy, znaczy można też przyspieszyć sto trzynaście zdecydowanie, bo, yy, bo wartość chociażby, wartość chociażby jazdy tego czołgu, jeszcze byśmy to połączyli z turbo, też, yy, też pewnie byłaby fajniejsza, natomiast no pewnie wpływać to będzie negatywnie jeszcze bardziej na stabilizację, dlatego ja tutaj za bardzo, za bardzo nie kombinowałem, tak samo nie chciałem sobie pogarszać rozrzutu podczas ruchu czy obrotu kadłuba, no bo skoro i tak na niego narzekam, no to po co jeszcze to, po co jeszcze to psuć? Ewentualnie no można chcieć poprawić kosztem H P-ków, to na pewno jest do, do testowania, do próbowania, do sprawdzania pod własny styl gry. Ja tutaj zastosowałem wariant taki bardzo, bardzo uniwersalny, ale myślę, że jeżeli byście chcieli kombinować na, na siłę z tymi ulepszeniami, albo po prostu chcielibyście coś montować, no to właśnie poprawić sobie utrzymywanie prędkości kosztem H P-ków, można nawet poprawić sobie rozrzut działa i no i, i tak naprawdę i tak naprawdę chyba to będzie. Ewentualnie właśnie, ewentualnie właśnie podpra-, podkręcić sobie, podkręcić sobie prędkość no kosztem, kosztem jak gdyby tej modyfikacji polowej, więc tutaj już pozostawiam wam to do wyboru. Są to jakieś, jakieś opcje. Załoga osiemdziesiąt siedem procent perka piątego. Ja oczywiście będę jeszcze sobie tę załogę doszkalał, żeby piąty perk był skończony. Czekam na wasze komentarze na temat tego czołgu, jak wy odbieracie ten czołg w dzisiejszym wocie. A mi na szczęście jakimś fartem siadła jedna naprawdę fajna jak na mnie w ostatnim czasie na dziesiątych tierach bitewka, którą teraz chciałbym wam zaprezentować. Jesteśmy, moi drodzy, w bitwie i to w bitwie z naprawdę bardzo, bardzo fajnym losowaniem. No najlepszym chyba jakie jest możliwe, bo jesteśmy plutonem trzech dziesiątek, rzuciło nas na ósme poziomy. Dodatkowo, jak widzicie, nie ma żadnej artylerii. W plutonie byłem z Coolerem i z V-Capem. Cooler grał na T pięćdziesiąt siedem Heavy, V-Cap na Chieftainie. Ja sobie tutaj popylam oczywiście w swojej sto trzynaście. No i pomysł był taki, koncepcja była prosta, żeby pojechać na zakręt. W drużynie przeciwnej też mamy pluton trzech dych oczywiście, A M X pięćdziesiąt B i dwie sto trzynaście, jedna w wersji zwykłej, takiej jaką gram ja, druga w wersji tej Beijing Opera, do której, do obejrzenia, o której materiału was zachęcam. No, gdybym miał tutaj z dziewięć dziesięć stopni, zdecydowanie na tym zakręcie grałoby mi się łatwiej. Mając siedem stopni będę musiał się trochę nagimnastykować. Jedzie ze mną razem V-Cap. Cooler na razie został na środku.
Dojeżdżam, już jest sporo czołgów wroga, od razu dostaję strzał z uszkodzonym działem. Naprawiam to działo. Nie spodziewałem się aż tak agresywnego podjazdu tutaj przeciwnika, jednak mobilność sto trzynaście w, w plutonie przeciwnym no, również zachęciła graczy tych czołgów do przyjechania szybko w miejscówkę tutaj dla czołgów ciężkich. Pozycja Fejza powoduje, że takie wyjeżdżanie nie jest dla mnie zbyt dobre, no bo podjeżdżając bliżej będę od tego Fejza zbierał, więc koncepcja była taka, że zawołaliśmy tutaj kulera, żeby podjechał ze swoim czołgiem, który ma no, potężny magazynek i ja po prostu wyjadę, będę zbierał, a zadaniem kulera będzie robienie pestek w tego Fejza. Tutaj jeszcze chciałem się pobawić trochę burzakami, żeby być może tego Fejza zmusić do wykurzenia z tej sytuacji, z tej miejscówki, przepraszam. No ale pierwszą pestką zadałem sto uszkodzeń, a drugą nie zadałem żadnych, więc mówię, dobra, nie ma co tak się już za bardzo bawić. Po tym jak kuler jeszcze próbował tam się wrócić, bo bał się, że może na środku będą te czołgi, czołgi dociskały, ale jednak nie, to znowu Znowu teraz kieruje się w naszym kierunku, żeby kieruje się w naszą stronę, żebyśmy właśnie mogli podjąć tę akcję, o której wam mówiłem. Jeszcze Wikapowi udaje się strzelić w sto trzynaście, kolejną pestkę, więc tutaj ten mój vis-a-vis tylko w tej swojej mm, pekińskiej operze no, niedobrze się ustawia, oczywiście niedobrze dla niego. Jest już kuler, więc mówię, dobra, ruszamy, mam załadowane apeki, zbieram pierwszą pestkę, podjeżdżam, oddaję tutaj razem z gąsienicą. Strzelanie kulerowi, delikatnie mówiąc, nie wyszło tak, jakbym tego oczekiwał. Z tego co wiem, chyba dwie pestki mu weszły, dwie niestety spierdzielił, więc ten face żyje dłużej niż żyć powinien przy takim wyjeździe. Ale w końcu ja go dobijam, mam tysiąc trzysta uszkodzeń. No i jest pierwszy frag na koncie, jeden do jednego. Teraz jest beczka. Tutaj trochę przyblokowany zostałem przez Karnawrona. Nie powiem, żeby mnie to cieszyło. Zebrałem jeszcze od testu trójki. Trochę szkoda było tej pestki. Beczka prawdopodobnie tutaj, znaczy wydawało mi się, że jest na przeładowaniu, ale nie, ona była na cofce, jednocześnie chyba też tam próbowała strzelać. dwa tysiące dwieście uszkodzeń zrobionych, sto trzynaście mocno wycofane. Zjeżdżam sobie teraz. Mam jeszcze sześć podstawowej, podstawowych tutaj apeków, sto trzynaście po dolnej płycie. Wikap niestety ma dużo pecha, bo dostaje podpałę. Ten strzał przeze mnie oddany, no bardzo, bardzo słaby teraz. Dobra, pojadę troszeczkę szerzej.
Udaje się przebić sto trzynaście. Już ponad trzy tysiące uszkodzeń zrobionych, ale też H P-ków trochę straciłem, więc nie chciałem od razu się ze wszystkich wywalić. Jest Defender. Oddałem strzał bez pełnego skupienia, no i niestety miało to prawo nie wejść. Szkoda troszkę, ale byłem przekonany, że na takim dystansie to wejdzie. Niestety nie weszło. Teraz poruszam się, żeby troszkę Defenderowi utrudnić celowanie ewentualne w moim kierunku, natomiast widzicie, że on na początku się na mnie nie skupiał. Udaje mi się go teraz przebić z gąsienicą, no i mu zos-, zostaje niewiele H P-ków, będę mógł go za chwilę dobić. Już ponad cztery tysiące uszkodzeń na moim koncie, a jest dopiero cztery do pięciu. Teraz jeszcze Somua pierwszą pestkę zmaściła. Tutaj zbieram, patrzę, gdzie stoi T sto trójka, nie ma tutaj przestrzału pomiędzy, y, tymi budynkami. pięć tysięcy uszkodzeń na koncie, dwa fragi ja mam, dwa fragi ma V C A P. Chłopaki tam będą chcieli się chyba wracać bliżej naszej bazy. Ja stwierdziłem, że to podciągnę. Skoro już i tak jestem tutaj niżej, to zajmę się T sto trójką. Skończyła mi się podstawowa amunicja. No i mamy T sto trójeczkę. No nie oszukujmy się, ten yy, Tedek na ósmym poziomie nie bardzo ma szansę w starciu ze mną. Teraz ładuję pocisk odłamkowo burzący, żeby, żeby sobie zniszczyć od razu cały domek. T sto trójka ma zepsutą kryjówkę. Cyk. Tym razem mnie nie przebił. No i D P M on sobie jak najbardziej daje znać. Słabe losowanie, trzysta dziewięćdziesiąt jeden, szkoda, gdyby odpowiednio polosowało, to już by mogło tej T sto trójki nie być. Odbijam ją po raz kolejny, sześć tysięcy trzysta uszkodzeń, osiem do pięciu, dziewięć do pięciu. No i teraz mogłem od razu się cofnąć i odbijać tędy, y, do środka, ale stwierdziłem, że spróbuję jednak pojechać tutaj, bo może któryś, może Conway, y, będzie się chciał wrócić, no bo przecież na minimapie widać było, że ja kręcę się w okolicach ich bazy. Oczywiście w tę bazę nie wjechałem, nie kapuję. Y, no, dzięki temu, że sto trzynaście całkiem przyzwoicie jeździ, to ten podjazd na górę nie jest jakoś bardzo męczący. Przeciwnicy też nie jadą w stronę naszej bazy. Zresztą nawet gdyby jechali, to Cooler i tak jest na tyle blisko, e, z V C A P-em, że raczej skapowanie nam nie powinno grozić. Mi zostają, mm, jak widzicie, zostało mi w magazynie tylko trzynaście hitów.
Dojeżdżam sobie na spokojnie, okazuje się, że konwoj się nie cofnął, nikt tutaj z przeciwników na mnie niestety nie wyjedzie. Muszę więc znaleźć sobie przestrzał, o tak jak teraz na S T B K, też strzał bez pełnego skupienia. No, rywalizacja z S T B jest o tyle ciężka, że on ma bardzo, bardzo dobry D P M, a ja nie mam nawet full H P, więc wymiana taka stojąc sobie i strzelając się z nim na pewno nie będzie dla mnie zbyt dobra. Dodatkowo jeszcze gdzieś tutaj wykorzystując mechanikę krzaków, ten japoński czołg średni sobie zniknął. Wychylam się, oddaję pestkę i na szczęście jeszcze z gąską, więc wpadła jakaś asysta. Jeszcze jeden strzał do S T B K mogę zebrać. Dobijam go teraz, to jest trzeci frag na koncie. No i mamy siedem tysięcy osiemset pięć uszkodzeń widocznych, tysiąc dwieście asysty i zostaje Progetto, którego miło by było dobić, bo o wiele ładniej wyglądałoby osiem tysięcy na liczniku. Dojeżdżam, zbieram pierwszą pestkę, żeby oddać drugą, żeby oddać już moją pewniej. No i to się udaje, wygrywamy piętnaście do sześciu. Zerknijmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego oraz duży koliber. Miałem tutaj tysiąc dwieście czterdzieści jeden asysty, osiem tysięcy sto trzynaście uszkodzeń własnych oraz cztery fragi. Dało mi to łącznie tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy punkty bazowego expa, co na masterkę na sto trzynaście już wystarczyło. I no i był to już konkretny zapas expa, jeśli chodzi o sto trzynaście. Bickup drugie miejsce, cztery tysiące dwieście uszkodzeń, Cooler trzy tysiące dwieście uszkodzeń zrobionych. Też ładna bitwa, yy, standarda oraz Kunce Pancera powyżej dwóch tysięcy uszkodzeń. dwadzieścia sześć strzałów oddanych, dwadzieścia trzy trafione, dwadzieścia z penetracją. Na te osiem tysięcy sto trzynaście uszkodzeń, zobaczcie, żadne uszkodzenia nie zrobione na dystansie powyżej trzystu metrów. Wszystko robione na blisko, przejechane niecałe trzy kilometry na czysto, zarobione z różnymi bonusami czterdzieści cztery tysiące kredytów. Expa wpadło z mnożnikami cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć punktów. Moi drodzy, dajcie proszę znać, co wy sądzicie o sto trzynaście w obecnym wocie. Jak wam się gra tym czołgiem? Czy w ogóle wyciągacie go z garażu na randomy na dziesiątych tierach, czy wolicie wybierać inne pojazdy? Sekcja komentarzy należy do was, proszę korzystajcie z tego, chętnie poczytam, podyskutuję z wami. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji z dzwoneczkiem, wszystkim osobom, które nie przewijają reklam oraz moim patronom jak zawsze dziękuję pięknie za wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się. Cześć!